Witam, przedstawię Wam dzisiaj zasadę działania konfiguratora w Pafaro. Mamy tutaj rower szosowy Rywal. Wchodzimy sobie w konfigurator i teraz tak, od samego początku mamy czas realizacji, tutaj mamy 15 dni roboczych i tutaj mamy 30 dni roboczych, jest to troszkę dłuższa opcja przy obklejaniu folią. Załóżmy, że wybieramy sobie tą opcję z folią i teraz tak, przechodzimy do wyboru ramy i koloru, wybieramy sobie dany kolor, tutaj możemy przeczytać więcej informacji o tych kolorach, zobaczyć te kolory. Wybieramy sobie drugi kolor, jest to taki w sumie troszkę design, możemy sobie go tutaj wybrać na zielony i następnie wybieramy wykończenie, lakierowanie. Tutaj możemy zrobić rower w macie bądź połysku, w tym przypadku sobie wybierzemy połysk, wybieramy napis, ciemny bądź jasny, wybierzemy sobie ciemny i tutaj wybieramy napęd. Napęd też mamy tutaj skonfigurowany, więcej informacji, można sobie wybrać napęd 105 Di2, wybieramy sobie koła, tu też należy poczytać sobie, jest tutaj dość spory wybór tych kół, wybierzemy te koła, lecimy dalej, mamy tutaj opony, bierzemy Grand Prix 5000 i lecimy dalej, czyli mamy siodełko, weźmy sobie tutaj model X, owijkę, tutaj wybieramy sobie owijkę Lizard Skina, wybieramy sobie tarcze hamulcowe, weźmiemy sobie Ultegry i teraz praktycznie mamy cały <clears throat> rower skonfigurowany, ale żeby dodać go do koszyka i przejść dalej, musimy wybrać rozmiar ramy. Tutaj mamy podane rozmiary ramy. Jeśli ktoś ma problem z wyborem, jest dobór Pafaro. My wtedy wysyłamy mailem taką tabelkę do pomierzenia się i sami dobieramy rozmiar ramy, długość mostka, szerokość kierownicy i długość ramienia korby na podstawie danych, które nam wyślecie. Tutaj sobie wybierzemy dobór Pafaro, szerokość kierownicy dobór Pafaro, ramię korby dobór Pafaro i mamy opcje dodatkowe. System bezdętkowy, wybieramy sobie warię, wybieramy sobie uchwyt pod nawigację i tutaj mamy obklejanie folią, należy sobie też poczytać, ale tutaj wybieramy Absolut i mamy kwotę roweru. Możemy tą konfigurację zapisać sobie do PDF-a, bądź możemy też zalogować się i zapisać sobie to w moich projektach, wszystkie projekty, które robimy. Ale my teraz ten rower dodajemy do kosza i mamy teraz w koszyku ten rower, który żeśmy dokładnie tutaj wybrali. Możemy też edytować sobie konfigurację. Przechodzimy teraz dalej. Tutaj mamy płatności, przejść do płatności i tutaj tak, uzupełniamy cały formularz i tutaj mamy tak, przelew bankowy, czyli wpłata na nasze konto, PayNow, płatność kartą, Google Pay, leasing, raty w trzech bankach i mamy coś takiego też jak zadatek. Wybierając tą opcję, system wyliczy nam kwotę do wpłaty i poda numer konta. W tym wypadku wpłacamy tylko 20% wartości roweru. Po okresie tym, co był podany jako czas realizacji, po ukończeniu tego okresu my wysyłamy maila z płatnością tej reszty i dopiero wtedy wpłacamy te 80% i my wysyłamy rower. Dalej to już jest standardowa forma, czyli przeczytałem, kupuję I dalej. Jeśli wybieramy raty, tutaj mamy też ładnie, możemy sobie obliczyć tą ratę, przekierowuje nas na stronę. Mamy raty do 10 miesięcy 0, widać tutaj kwotę bez żadnych kosztów. To w sumie pokrótce tyle. Dziękuję.